Nie wiem, czy wiedzieliście, ale polityk może robić, co mu się żywnie podoba. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że to, co pokazują nam politycy, na to wychodzi. Ale czy tak jest do końca? Czy mogą robić wszystko, co im się żywnie podoba, czy nie? Czy są pociągani do odpowiedzialności, czy nie? No są pociągani do odpowiedzialności. Słuchajcie, zgodnie z założeniem przepisów prawnych, osoby objęte immunitetem takim, które nie, no, jakby są nienaruszalne, tak? Nie do końca, bo taka osoba złapana na gorącym uczynku, która łamie przepisy, która mm, no, robi coś złego, tak? Jest złapana na gorącym uczynku, powinna zostać pociągnięta do odpowiedzialności e, karnej, tak? Więc e, nawet immunitet do końca nie broni, chociaż jeśli już ktoś ma immunitet, ma jakby taką ochronę większą e, i wiemy o tym, że niekiedy jest nadużywany ten immunitet do różnych, e, do różnych właśnie jakichś takich dziwnych rzeczy. I mamy tutaj jakby, wrzućmy sobie na tapetę Macierewicza, który <laughs> ostatnimi czasy bardzo mocno wychodzi poza ramy tego, co należy robić, co jest zgodne z prawem, a co robi jako poseł i co pokazuje. Tak więc wrzućmy sobie go na tapetę. Odnośnie jego jazdy po, po mieście przy, z telefonem przy uchu, gdzie no, ma wywalone po prostu, tak, jedzie sobie.
Państwo przez cały czas powtarzacie, że rozmawiałem przez telefon, jadąc.
Czy pan nie wyprzedzał? Nie pytamy o wyprzedzanie na
Pytamy o wyprzedzanie na pasach.
Jeżeli pani, jeżeli pani pozwoli, kłamiecie, kłamiecie państwo przez cały czas, że rozmawiałem przez telefon.
pasach. Panie pośle, ale pan może mnie nie rozumie. Jest wideo, że pan wyprzedza na pasach, stanowiąc zagrożenie na drodze.
Nie, nie wyprzedzam, nie wyprzedzam na żadnych pasach.
A co pan tam robi?
To jest po prostu
Czy to nie jest pan,
A to co to jest?
nieprawda.
To to nie był pan w tym samochodzie?
czy kto to jest?
Ukradli panu samochód?
Powiedziałem, powiedziałem jeszcze raz, być może, być może pan, może pan ukradł jakiś samochód, ale na pewno
Nie, bo może to trzeba gdzieś zgłosić, no panie ministrze. Nie.
Ale to kto, kto
ukradł pan
Ale
jechał pana
w
to kto jechał pańskim
samochodem?
swojej, w swojej świadomości nieustannie formułę powtarzania.
samochodem? Ale proszę mnie nie obrażać, panie ministrze.
To pan mnie obraża przez cały
Panie
Panie ministrze.
czas.
pośle, ale pan sam mówi, że się
Dziękuję bardzo.
Ale to, to jest pański samochód?
podporządkuje przepisom.
Mamy gdzieś tam nagranie, jak go policja próbuje spisać, no i ucieka, tak?
Tak, gdzieś tam się wycofuje, macha do tych policjantów, jest taki, wiecie, chamski i, i niefajny. Pomyślcie sobie, jakby się wydarzyło coś takiego z normalną osobą. Na zasadzie takiej zatrzymują jakiegoś Jana Kowalskiego, który, no, który już jakby, wiecie, gdzieś tam ma jakieś punkty, już jakieś dostał karę, czy tam ma zabrane uprawnienia, czy, czy jakaś inna sytuacja, jakby to wyglądało. No powinno to wyglądać trochę inaczej niż policjant początkowo zareagował odpowiednio, czyli wiecie, złapał za ten samochód, chciał, gdzie jedziesz, tak? Gdzie, gdzie się wybierasz, ale w pewnym momencie się tak jakby wycofał, tylko dlatego, że miał do czynienia z politykiem i bał się tego, co się może wydarzyć, jeśli no, doprowadziłby tą sytuację do, e, do końca, tak jak należy to zrobić w przypadku każdego. I niestety rozróżnienie prawa na lepszych i gorszych w tym momencie zostało pokazane w bardzo, bardzo brutalny sposób, dlatego że normalna osoba, zwykła, taki przeciętny, e, przeciętny człowiek, który pracuje ciężko de facto na to, żeby taki Macierewicz mógł sobie jeździć jakimś samochodem, tak? Zostałby potraktowany no dużo, dużo brutalniej, tak? Niż to się wydarzyło na tym nagraniu, co jest bardzo, bardzo przykre, ale za to bardzo dobrze pokazuje um, tą nierównowagę, jeśli chodzi o zwykłych obywateli, a posłów, nawet jeśli to są um, posłowie, którzy, którzy łamią przepisy i są łapani na gorącym uczynku, gdzie powinien funkcjonariusz policji normalnie zareagować, tak? Bo jeśli mamy osobę objętą immunitetem, która jakby łamie prawo, no to złapana na gorącym uczynku może być pociągnięta w tym momencie do odpowiedzialności. To, to, to nie jest tak, że policjant się odwraca, bo, bo tutaj ktoś ma immunitet, a tak właśnie zrobił. To było przykre, ale za to jakby sytuacja się trochę naprawiła później już, tak? No, gdzie Macierewicz został jakby zatrzymany, gdzieś tam ta, ta, ta sprawa ruszyła dalej, ale <laughs> słuchajcie,
Te konkretne informacje ze strony Komendy Stołecznej Policji, ale to, co do tej pory wiadomo, to fakt, że na kilka minut przed godziną piętnastą Antoni Macierewicz został zatrzymany, wsiadł za kierownicę swojego samochodu i dosłownie chwilę później w jego towarzystwie pojawiły się dwa radiowozy, z których wysiadło łącznie czterech funkcjonariuszy, którzy przystąpili do czynności. Wiemy, że tak jak wspomniałem, miało to miejsce tuż po zakończeniu obchodów miesięcznicy smoleńskiej, które również no, trudno nazwać jako spokojne. Antoni Macierewicz podczas ich trwania miał próbować nie dopuścić do złożenia wieńca pod kontrowersyjnego wieńca pod pomnikiem smoleńskim. Dodatkowo również po placu Piłsudskiego miał gonić jednego z aktywistów i jak donoszą świadkowie, miał próbować podstawić mu nogę. Jednak zdaje się, że powody zatrzymania są zgoła inne. Chodzi między innymi o fakt, że Antoni Macierewicz miał utracić uprawnienia do prowadzenia pojazdu, a jest to pokłosie wydarzeń z początku listopada tego roku, kiedy to jedna ze stacji telewizyjnych udokumentowała rajd Antoniego Macierewicza przez Warszawę. Miał on wówczas, prowadząc samochód, trzymając telefon przy uchu, rozmawiać przez telefon. Miał przekroczyć również, miał wyprzedzać na pasach, a także dodatkowo miał również przekroczyć prędkość. Po więcej szczegółów czekamy na oświadczenie ze strony Komendy Stołecznej Policji.
Nie zmienia faktu, że temu człowiekowi wydaje się, że może robić, co mu się żywnie podoba, że on, dla niego jest ten świat stworzony, on tutaj sobie przyjeżdża, on jest tutaj, wiecie, panem, władcą. Macierewicz już nie pierwszy raz kogoś popchnął, nie pierwszy raz kogoś szarpnął, nie pierwszy raz złamał przepisy. I teraz z takich ostatnich właśnie wydarzeń, bo już nie będziemy wracać do tego szarpania się w T V P na przykład, tak, gdzie się szarpał z dziennikarzem. Już nie będziemy jakby, wiecie, wracać do jakichś takich starszych rzeczy, wyciągnijmy sobie te nowe, które są na bieżąco, bo mamy pełen wachlarz, skąd możemy wyciągać rzeczy, tak więc czemu nie? No i mamy tutaj pod tym pomnikiem w Warszawie, wiecie, ten ogólny pomnik dla wszystkich ofiar Smoleńs-, dla Smoleńska, tak? I mamy tutaj Macierewicza, który no, kopie po nogach ludzi.
e, popycha. Wiecie, tam co roku dochodzi do starć, bo to jest miesięcznica Kaczyńskiego, bo on ma miesiączki normalnie, tak jakby regularnie. Tak więc mamy, dochodzi tam jakby do starć e, takich pod tym pomnikiem odnośnie tego, że niektórzy ludzie e, no, czują, że, że gdzieś tam e, ten, to nie był wypadek, tylko to był jakieś, wiecie, no to różne jakieś teorie do tego e, dochodzą. Tak, tak naprawdę się już nie dowiemy tego, e, jak to się wydarzyło, co się wydarzyło, czy to był, nie wiem, zamach, czy to był wypadek, czy to była głupota tylko po prostu e, poprzedniego naszego już nieżyjącego prezydenta, który wyra- jakby wyraził się jasno, że mają lądować. Nie wiemy tego, nie wiemy, tego się nie dowiemy, dlatego, dlaczego? <laughs> Dlatego, że e, od początku nie było to prowadzone jak należy. E, dodatkowo doszło tyle manipulacji politycznych, że każdy chciał jakby to przeciągnąć na swoją, e, na swoją stronę, że już nam ciężko po tylu latach będzie dojść prawdy, e, ale ludzie dalej walczą e, między sobą e, o, o, o to, co, co się wydarzyło, tak? No i mamy takie właśnie spotkania pod tym pomnikiem, gdzie, gdzie dochodzi do różnych starć, ale wracając do tego Macierewicza, który jest no, politykiem objętym immunitetem, e, który jakby występuje w imieniu jakichś ludzi, którzy na niego głosowali, tak? <laughs> Jest reprezentantem jakimś, ale nie wiem czego reprezentantem, bo no może dziczy reprezentantem, bo tak naprawdę zachowanie starszego pana z jego starsz, starczymi rączkami i sprawami no jest przykre, bo no takie osoby, które już nie panują nad sobą, nie panują nad emocjami i nad, nie wiem, swoim ciałem i, i swoim umysłem gdzieś tam już odpływają daleko, no nie powinny po prostu być na takich, a nie innych stanowiskach. Nie czarujmy się, Polska powinna się rozwijać, powinna iść do przodu e, i powinna mieć reprezentantów, którzy, którzy faktycznie coś sobą reprezentują, e, a nie dzicz, która się szarpie, wiecie, e, która biega, która łamie przepisy, oficjalnie łamie przepisy. Ale czy to jest pierwszy polityk, który łamie przepisy? No nie, no przecież na okrągło, na okrągło słyszymy o tych em, przekrętach, o tym łamaniu przepisów, o tym, e, że na przykład, nie wiem, mm, oświadczenia majątkowe są za, zakłamywane, tak? Em, no wiele, wiele jakichś takich nieprawidłowości. Na przykład mamy em, kandydata na prezydenta Nawrockiego, gdzie teraz bardzo głośna afera wybuchła, że ma jakieś kontakty z e, ludźmi, z no takimi szemranymi, bym powiedziała, tak?
Funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymali w Gdańsku Olgierda L., bohatera między innymi reportażu T V N dwadzieścia cztery zatytułowanego Naziol Kibol Bandyta. czterdziestosiedmiolatek zostanie teraz przewieziony do Wrocławia, a znajomość z Olgierdem L. zarzucali Karolowi Nawrockiemu autorzy opracowania na temat kandydata partii na prezydenta, które miało trafić na biurko Jarosława Kaczyńskiego i o którym też sporo w ostatnich dniach mówiliśmy. Maja Wójcikowska zajęła się tą sprawą. Maju, na początek powiedz, co wiadomo o samych przyczynach zatrzymania Olgierda L. przez A B W.
Niewiele rzecznik Agencji Bezpieczeństwa chciał dzisiaj mówić, jeżeli chodzi o same zarzuty, bo te mają być dopiero postawione, więc i o przyczynach mówić wiele nie mógł. Powiedział natomiast, jak dziś wyglądał dzień Olgierda L. On został zatrzymany dziś w Gdańsku.
I nikomu to nie przeszkadza, że gdzieś tam ma zdjęcie czy coś, no wiecie, każdy gada, ale jakby on w dalszym ciągu jest kandydatem na prezydenta. Tak więc nie jest to problemem, <laughs> ewidentnie, że jakby elita rządząca, ta elity ma jakby doświadczenie z ludźmi z takiego, no już jakiegoś konkretnego, konkretnych, wiecie, grup jakichś społecznie mało akceptowalnych, które są wręcz niebezpieczne i moglibyśmy je nazwać na przykład, nie wiem, mafią, tak rzucam po prostu, i mają z nimi kontakty, robią sobie z nimi zdjęcia, nie wiem, dają sobie prezenty i nikt nie widzi w tym żadnego problemu <laughs> i kłócą się jedynie o to, który wygra. No to ja bardzo przepraszam, ale my w dalszym ciągu żyjemy w państwie, które zezwala na kontakty z przestępcami, które zezwala na to, żeby przestępcy pod płaszczykiem immunitetu popełniali dalsze przestępstwa i nie pociąga ich do odpowiedzialności. I powiem Wam, bardzo miło się teraz ogląda, ogląda ten taki obrót sprawy, że ta, ta nasza nowa, jakby ten zlepek, ten partyjny e, zaczyna trochę działać i jakby ściąga te immunitety, tworzy te komisje, ale jest to, e, wiecie, przykre, dlatego że tak naprawdę nikt nie zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. Nie czarujmy się, nikt nie zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, nie będzie jakichś, wiecie, spektakularnych e, więzień i kar, tak, w wysokości nie wiadomo jakich, czy iluś tam lat. E, tak naprawdę to jest szopka tylko, którą e, miło się ogląda e, i pocieszmy się tym, bo na razie się miło to ogląda. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Today showing that Mister Macierewicz attempts to blackmail you, and say bribe you by altering the content of your report.
Sekretarz M O N przedstawił dowody wskazujące na to, że pan Macierewicz próbował pana szantażować lub przekupić, aby właśnie w ten sposób zmusić pana do zmiany treści pańskiego raportu.
Could you tell us more about that?
Proszę opowiedzieć, jak to wyglądało.
Yes, um, he, he responded by suggesting firstly that we'd made some errors, that I'd made errors and that they should be uh, corrected.
Tak, początkowo odpowiedział, sugerując, że popełniliśmy błędy, że ja popełniłem błędy i że powinny zostać poprawione, a następnie wysłał mi całą serię dokumentów i materiałów przygotowanych przez jednego ze swoich współpracowników w podkomisji i nalegał, żebym przeanalizował te materiały, które, jak utrzymywał, były dowodami.
And he then sent me a succession of papers and material prepared by one of his colleagues on the subcommittee and insisted that I examine this, which he, he uh, well, insisted was evidence.
Odpowiedziałem szczegółowo listownie, przechodząc przez dokument, który przygotował jego współpracownik i obalałem punkt po punkcie, wszystkie bowiem były fałszywe.
I responded in, in detail um, by letter, going through the paper that um, his colleague had prepared and rebutting each of the points that I felt, all of which I felt to be spurious.
To miało dalszy ciąg. Odmówił przyjęcia odpowiedzi, nalegał, że powinienem zaakceptować ten materiał. Generalnie uważałem, że ten materiał stanowił opinię jego współpracownika, który był upoważniony do wydania opinii.
Um, and um, uh, that, that continued. Uh, he refused to accept it, insisted that I should accept this material.
To była jego opinia na temat tego, co zobaczył w materiałach dowodowych.
And essentially, my view was that that material opinion.
Ja z tą opinią się nie zgadzałem.
His colleague was entitled to the opinion.
Szczegółowo wytłumaczyłem dlaczego. Jak już mówiłem, ciągle ją odrzucałem.
That was his opinion on what he saw in the evidence, and I disagreed with it, and I explained why, and in detail, and as I said, I continued to reject it.
W końcu dał mi jasno do zrozumienia, że nie zapłaci za pracę, którą włożyłem w przygotowanie raportu. Kiedy przerzucaliśmy się korespondencją, zaoferował pięć tysięcy euro, jeśli, jak to ujął, poprawię moje błędy i wprowadzę materiał, który przekazał jego współpracownik.
And eventually, um, uh, he, um, he made clear that he would not um, pay my invoice for the work that I'd done in preparing the report.
Odmówiłem, oficjalnie rezygnując i prosząc, żeby już się ze mną nie kontaktował.
And as the exchanges between us developed,
So you're saying that he wanted you to write new report and false information.
Czyli pan Macierewicz żądał od pana napisania fałszywych informacji, powiedzenia nieprawdy.
well, he wanted me to change the report um, in a way that would not reflect my true opinion and, and my true assessment of the facts.
Chciał, żebym zmienił raport w sposób, który nie odzwierciedlałby mojej prawdziwej opinii i mojej prawdziwej oceny faktów. Do takiego stopnia, że prosił mnie o stworzenie sfabrykowanego raportu.
So to that extent, he was asking me to produce a fabricated report.